W dzisiejszym wydaniu Wieści z Ratusza powiemy o szkolnych inwestycjach, porozmawiamy o polskiej wystawie w Muzeum Auschwitz. Przypomnimy, że zostało coraz mniej czasu na złożenie wniosku na dotację na wymianę starego pieca. Zapowiemy zamknięcie parkingu przy ulicy Bulwary. Porozmawiamy o tym, jak zadbać o czworonogi latem, a także o tym, za co lubimy lato. W szkołach podstawowych i przedszkolach zarządzanych przez samorząd Oświęcimia ruszyły prace remontowe i modernizacyjne. Odnawiane będą sale lekcyjne, korytarze, szatnie, sale gimnastyczne. Instalowany będzie szkolny monitoring wizyjny. Zaplanowano też montaż i zakup rolet zewnętrznych.
Zaczęły się wakacje, dla dzieci jest to czas wypoczynku, natomiast w szkołach ruszyły remonty. Remonty zaplanowane wcześniej przez dyrektorów zgodnie z tym, co uzgodnione zostało w budżecie miasta, ale też udało się nam pozyskać środki na remont i tak naprawdę modernizację boiska piłkarskiego, które znajduje się przy szkole podstawowej nr 1. Mam nadzieję, że ten czas wykorzystamy na przygotowanie szkół do tego, aby we wrześniu dzieci mogły wrócić do odświeżonych, przygotowanych do ich przyjęcia placówek.
Zdecydowanie największym zadaniem będzie rewitalizacja boiska przy szkole podstawowej nr 1. Inwestycja będzie kosztować blisko 200 tysięcy złotych. Na nową i bezpieczną nawierzchnię szkolnego boiska miasto pozyskało dofinansowanie z Małopolskiego Urzędu Marszałkowskiego w Krakowie w wysokości 105 tysięcy złotych. W Muzeum Auschwitz w bloku 15 powstaje nowa stała wystawa Polacy w KL Auschwitz, mieszkańcy ziemi oświęcimskiej w czasie II wojny światowej. Prowadzone obecnie prace dotyczą nie tylko konserwacji historycznego budynku oraz działań konstrukcyjnych. Rozpoczęło się już przygotowanie pierwszych elementów wystawienniczych. Wystawa powinna zostać ukończona w połowie przyszłego roku.
Obecnie w muzeum dostępna jest w bloku 21 wystawa czasowa pokazująca losy Polaków, natomiast prace w bloku 15 przy tworzeniu nowej wystawy polskiej przebiegają bardzo sprawnie i faktycznie już od tego procesu konserwatorskiego przeszliśmy także do procesu wystawienniczego, więc mam nadzieję, że w połowie przyszłego roku odwiedzający będą mogli zobaczyć już nową wystawę polską, wystawę, która w sposób całościowy pokazuje losy Polaków od inwazji Niemiec na Polskę przez okupację i terror, aż po tworzenie obozu Auschwitz. Co ważne, w drugiej części tej wystawy tematyka będzie poświęcona ludności ziemi oświęcimskiej, czyli wysiedleniom, czyli historii tej naszej najbliższej małej ojczyzny, także ludziom dobrej woli, czyli tym, którzy pomagali więźniom Auschwitz. Znajdą się tutaj także Nazwiska 1200 osób, mieszkańców ziemi oświęcimskiej, którzy nieśli pomoc.
Projekt jest finansowany dzięki nadzwyczajnemu wsparciu Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Ekspozycja będzie stanowić rozszerzenie wystawy głównej w sposób szczególny skupiający się na losach Polaków w niemieckim nazistowskim obozie Auschwitz. Przedstawi historię więźniów obozu rejestrowanych jako polityczni, ale także wszystkie inne kategorie osadzonych w nim obywateli polskich, w tym polskich Żydów kierowanych do obozu Auschwitz na zagładę. Do końca lipca można złożyć wniosek o decyzję z budżetu miasta do wymiany kopciucha na nowe źródło grzewcze. Inną opcją jest dofinansowanie z programu Czyste Powietrze, które obejmuje nie tylko wymianę pieca, ale też na przykład ocieplenie domu. Warto skorzystać z tych propozycji. O dofinansowanie do wymiany kopciuchów mogą starać się właściciele domów jednorodzinnych oraz lokali mieszkalnych w budynkach wielorodzinnych.
W Urzędzie Miasta można skorzystać z dofinansowania do wymiany starych źródeł ciepła na nowe ekologiczne źródła grzewcze. Wnioskodawca skorzysta z dotacji do poziomu podstawowego, podwyższonego oraz najwyższego. Aby skorzystać z dotacji do poziomu podwyższonego oraz najwyższego, będzie musiał posiadać zaświadczenie o wysokości przeciętnego miesięcznego dochodu przypadającego na jednego członka gospodarstwa domowego, wydane przez Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Oświęcimiu. Dotacja zależy od rodzaju przedsięwzięcia oraz poziomu dofinansowania. Dotacja do kotła gazowego wynosi od 7 do 12 tysięcy złotych, do ogrzewania elektrycznego od 5 do 10 tysięcy złotych, na podłączenie do miejskiej sieci ciepłowniczej od 6 do 11 tysięcy złotych, a na pompę ciepła 10 tysięcy złotych. W urzędzie działa również punkt konsultacyjno-informacyjny programu Czyste Powietrze. Obsługa mieszkańców odbywa się w każdy wtorek od godziny 11 do 16 oraz w czwartek od 9 do 13 po wcześniejszym telefonicznym ustaleniu terminu wizyty.
Parking przy ulicy Bulwary od poniedziałku 15 lipca zostanie zlikwidowany. W pobliżu budowany jest podziemny dwupoziomowy parking wraz z otwartą przestrzenią do spotkań i organizacji wydarzeń. Miasto, które jest inwestorem, starało się jak najdłużej utrzymywać parkowanie samochodów przy ulicy Bulwary. Inwestycja weszła jednak w kolejny etap, stąd konieczne było zamknięcie tego terenu. Upalne dni są trudne nie tylko dla ludzi, problemy mają też nasze zwierzęta. Jak o nie zadbać, aby jak najlepiej zniosły upały?
Należy zawsze pamiętać o tym, że jak się wychodzi z psem na spacer, to wybierać przede wszystkim jakieś powierzchnie trawiaste, nie gorący beton, wychodzić tak albo wcześnie rano na takie dłuższe spacery, po południu wiadomo, jak się pies musi załatwić, to tylko krótki spacer i do domu.
I wieczorem. I wybierać takie zacienione miejsca, gdzie są drzewa. No i tak jak mówię, takie powierzchnie trawiaste, nie taki nierozgrzany beton, bo pies może sobie poparzyć po prostu łapy. Należy też zawsze zabrać ze sobą butelkę wody, żeby tego psa schłodzić albo dać mu się też napić.
Pamiętajmy również o tym, żeby nie zostawiać zwierząt w rozgrzanych samochodach. Temperatura w takim samochodzie może osiągnąć nawet 70 stopni Celsjusza. Grozi to udarom, a nawet śmierci zwierzęcia, dlatego reagujmy na takie sytuacje, jeśli widzimy, że na przykład przed sklepem jest w zamkniętym samochodzie w czasie upału pies czy kot, reagujmy, dzwońmy na Straż Miejską bądź policję, wtedy odpowiednie służby zareagują. Jeżeli mieszkamy też w bloku, gdzie też są wysokie temperatury w ciągu dnia, pamiętajmy, żeby otworzyć psu na przykład czy kotu drzwi do łazienki, wtedy on się może też schłodzić na płytkach. Wtedy to jest najlepsze jego posłanie, nie kocyk, tylko właśnie chłodne płytki.
Za co lubimy lato? Z tym pytaniem zwracamy się do mieszkańców Oświęcimia.
Za to, że mamy urlopy, że mamy wolne, że sobie organizujemy czas wolny.
Najprzyjemniejsza pora roku. Wspaniale, cieplutko, możemy wyjść ze starszymi, z młodymi. Wszyscy możemy się troszkę rozkoszować tą pogodą piękną.
Za swobodę, że można odpocząć, nie patrzeć na zegary, która godzina, tylko sobie po prostu iść przed siebie, prawda, wśród drzew, tak jak tutaj, zieleni, śpiewu ptaków.
Za to, że jest tak właśnie miło, przyjemnie jak dzisiaj, że można sobie spokojnie odpoczywać.
Lato daje tyle radości, bo słońce daje tyle radości, to ciepło daje i wpływa naprawdę pozytywnie na wszystkich ludzi, nawet tych, które chorują na pewne choroby depresyjne i tak dalej.
Przede wszystkim za te rośliny, które kwitną, za to, że wszystko jest zielone, soczyste, wspaniałe, kwitnące, jest długi dzień i możemy spędzać dużo czasu w naturze.
Ja kocham lato za to, że jest wolne i że można się dużo bawić i kąpać się w basenach.
Za piękne morze, baseny, ciepłą pogodę i najbardziej za wakacje i przepyszne lody.
Kocham lato za urlop.